Hejka siemka, witam wszystkich na moim warsztacie i patrzcie, co ja tutaj mam. Servo motor. <laughs> Dzisiaj dostałem tego cały bagażnik. Normalnie ponad 200 kg. Wszystko od widza Mateusza. Pozdrawiam Cię, Mateusz, serdecznie. No wielkie, wielkie dzięki, zrobiłeś mi mega niespodziankę tym. No i jak obiecuję, dzisiaj jest oczywiście odcinek, a więc sobie rozbierzemy takie właśnie servo motor. Zobaczymy, ile to waży, zobaczymy, ile jest warte, jak się zdemontuje. Sam jestem ciekaw, Mateusz też był. Dobrze, ubieramy rękawice, ważymy i lecimy z tematem. Zapowiada się ciekawie. Waga odpalona. Servo motor na wagę. Ile to waży? 2942. Taka waga. No, <laughs> na złomie po 60 groszy to myślę za złoty 77 na pewno się nie opłaca tego oddać. To już wiadomo z góry. Ale jakbyśmy to mieli kupić przez przypadek po 3 zł, czyli 8,83 byśmy musieli za to zapłacić. No, ciekawe, czy by się zwróciło. Zabieram się za demontaż. Zaraz powinniśmy się przekonać, czy to się opłaca i ile to jest warte. No i co tu mamy? Jakieś śrubki. Z tego co wiem, to wszystko już zużyte, niezdatne do naprawy, spalone. Naprawa nieopłacalna, przeznaczone właśnie do takich celów, do recyklingu, za co się właśnie zabieramy. Śrubokręcik. Już mamy aluminiowy odlew. Oczywiście kabelek do kabelków. I dalej lecimy. Jak się za to w ogóle zabrać? Nigdy takiego czegoś nie demontowałem. Tu kolejny krzyżak. No to co możemy, no to odkręcimy. Tak, metodą dedukcji. Czy czasem taki ściągacz nie będzie potrzebny? Dobra, jeszcze z drugiej strony są tu jakieś imbusy. Trzeba dopasować.
No, jest to takie dopasowane. Zaraz pomyślimy, pokombinujemy. Odkręcimy jeszcze te śrubki tych kabelków. Dobrze, złapiemy sobie to wimadło. Pokombinujemy. Jakoś podważyć to. Albo może tak się uda. Usłyszało o imadle. Coś trzymy, czy jest tam jakiś simmering, o-ring, jakieś zabezpieczenie, coś tu trzyma, no bo trzeba klepnąć tutaj. No tak, ja się tu siłuję. A to taka prosta sprawa. Coś tam już uciekło. O, w ten sposób to się demontuje. Dobra, magnes w ruch. Teraz tak. A, tu jest jeszcze jakieś łożysko, to wybijemy. Tu aluminium. Taki jakby wirnik. Nie wiem, co to jest, ale wybijemy to w ten sposób stąd. Coś mi tam spadło na podłogę w międzyczasie, ale nie zginie. Myślę, że już kolejne te motoserwo. Patrz, to magnesuje, to jest jakiś magnes. Patrzcie, co tu się wyprawia. <laughs> Z kolejnymi będzie lepiej. No i co? Pyk. Wyskoczyło. A, tu jest jeszcze łożysko. A, jest tutaj, patrzcie. Spięte. A to jest magnes, patrzcie. Widzicie? Ciekawy temat. Na razie do złomu. Tu musi być miedź. Mieć albo nie mieć, albo mi się wydaje. Raczej mi się nie wydaje. Bo w środku miedziuszka się musi kryć. Płaski śrubokręt. Myślałem, że to jest jakieś tworzywo. A to jest tak tutaj zalane. Aha, grubsza sprawa. Nic, będzie trzeba tutaj chyba łupnąć. Tak sobie pomyślałem, że nie ma co napierać tu strasznie mocno młotem. Mówię, złapię to wimadło. No i natnę. Wtedy to powinno tutaj odpuścić. Że tak powiem, uwolnić ten stojan. Zobaczymy, spróbujemy. Jest się na czym uczyć. <laughs> I co teraz? I co teraz? Jak to teraz? Trzeba będzie to jakoś tutaj pyknąć inaczej. Rozszerzyć, rozbić. Może tak. Aha, rozszerza się. <laughs> Pomyślałem o tasaku. I tak pomyślimy. Jest tasak. Przeorał to, przeciął to. A żeby się nie męczyć, to po przeciwnej stronie też natnę. Po co się męczyć? I powinno coś tu się rozlecieć. A to nie chcę. Pękło. Złom do złomu. I taka tutaj. Uhuhu, piękna miedziucha nam się pokazuje. Teraz tak, żeby to od tego aluminium odpuściło. I co to trzeba to jakoś teraz będzie wypleść, wyplość. Pęknął cały ten stojan. No pierwszy raz takie coś, że tak powiem, <laughs> patroszę. O, samo wyszło. O tyle dobrze. Fajne, aluminium kable, pyk. To może jeszcze odleci samo. Nie chcę. Nie chcę się odkleić. O, odkleiło się. Magnes do weryfikacji. Czysto aluminium. No to przyciąga. No i teraz tutaj zabawa. Jak się za to zabrać? Tak patrzę, jak to pęka. To może by to zgniótło w wimadle. Tak zrobię. Zrobił jak pomyślał. O. I mamy dwa. Dobra. Teraz spróbujemy.
Nadal mamy jedno. Nie. A to gagatek. Patrzcie, takie moduły, że tak powiem. Może tak to odpuści. Tak to odpuści. Dobra. Na razie, że tak powiem, pracuję nad technologią. Napiszcie też w komentarzach, jak wy to robicie. Chyba że komuś się przyda to moje doświadczenie. To niech służy. Często też niektórzy tam piszą w komentarzach, że Flaming pomogłeś. To się okazuje, że <laughs> przez przypadek na niektóre rzeczy wpadłem. No tak to bywa, nie zawsze się ze wszystkim ma do czynienia. No, bardzo ciekawa budowa tego stojana. Bardzo, bardzo. Ale jak wyciągnąć z tego miedziuchę? To będzie tutaj najważniejsze pytanie. Może sapniemy to, co odstaje. Pociągniemy. O. To widzę, że całe to tworzywo będzie trzeba jakoś obklupać, obstukać. No tak, no i co dalej? Co dalej? To jeszcze się podzieli? Nie no, tutaj już nie. No gdzie ten miedziany punkt zaczepienia? Kurczę, to wszystko chyba jeszcze oblane jest takim klejem. A już myślałem, że to będzie takie proste i piękne. Dobra, pokombinujemy tak. Jeszcze uciekło. Spiekło. To musi jakoś zejść. Już to faktycznie jest jakoś wlano, blane. Dobra, kątuwa w ruch. Zaczniemy tu. Zapachnie w końcu miedzią.
Chyba mamy to, mamy to. Złom. Złom do złomu. Jest miedziucha wydobyta. Dobra. Już wiem, teraz już wiem. Dobra, z następnym będzie lepiej i łatwiej. Czyli obstukać. Pozbyć się tworzywa. Zapinamy wimadło. Jak zacznie się iskrzyć, to przestajemy. Płaski śrubokręt. Rozepchać. Złom oddzielić. Żeby nam tu już się nie rozsypywał na warsztacie, bo to się, opatrzcie, o, tak rozsypuje. I mamy miedziuszkę. Dobra, lecę z tą całością. Udało mi się jeszcze tamtego za warsztatu wyciągnąć. I teraz całą szóstkę przetniemy. Jeden ząbek uciekł. Się bał. Za luźno jest. No i zdemontowane, ale świetna zabawa. Już teraz wiem, <laughs> następnym razem będzie dwa razy szybciej, potem może jeszcze szybciej. I tak, mamy miedziuchę, fajnie. Mamy aluminium odlew, mamy złom na takim właśnie tutaj magnetycznym wałku poprzyklejany. No i oczywiście troszeczkę kabelków do korowania. No i super, wyciągamy wagę, ważymy i zobaczymy, ile to wszystko jest warte. Mamy wagę, waga się odpala. Zaczniemy oczywiście od aluminium odlew. O, żeby sobie tu uwolnić tackę. Raz, dwa, trzy. Bardzo mało złomu, tak mówiąc krótko, do tej masy. I mamy 678 gram złomu, licząc po 4,50. Tyle u mnie na skupie. To mamy 3,06 za złom. Zapisujemy. Aluminium odlew trafia oczywiście tutaj do aluminiowego odlewu. No tak to wygląda. Już mi się tutaj na ziemię przesypuje i to też rzucimy na ziemię. Tu jeszcze paczka od Marcina czeka na unboxing. <laughs> I co? Złom. No to złom złożymy sobie w tacce. O. Wytarujemy. I tak, magnetyczny wirnik już tutaj wpadł. Cyk. Reszta złomu. O, mamy to, mamy to. Kilo 586 gram. Licząc po 60 groszy, dobrze. 95 groszy za złomik. Zapisujemy. Już mamy 4 zł i grosz, a więc połowa ceny, jakbyśmy to ze złomu kupili. No ale ciekawe, czy by nam sprzedali. Złom tu na bok. No i co? Ruda na wagę zaraz będzie. Tarujemy. Policzymy sobie teraz miedź mix tam po 34 zł i 50 groszy. No bo tam troszeczkę spadło na Metaleo i to się cały czas zmienia. No i co? Ile mamy miedzi? Taki jeden zwój 42 gramy. No to będzie ważyło. Wsypujemy wszystko. Ruda na wagę. Pyk, pyk. Mamy to. Ile mamy? 376 gram miedzi po 34,50, 12 zł i 97 groszy miedziucha plus to, no to nam daje 16,98, praktycznie 17 zł, no bo jeszcze tutaj kabeleczki będą. No i co no, 17 zł wpada do flamingowej skarbonki. <laughs> Ja się bardzo cieszę. Sowa z Miśkiem też się cieszą. No jest fajnie, jest fajnie. 376 gram miedziuchy siedzi właśnie w takim motoserwo, tam są większe, mniejsze. 17 zł powiedzmy można wyciągnąć, tak to nazywając, no bo te ceny się zmieniają, także fajnie. Jeszcze raz Mateusz, wielkie, wielkie dzięki dla Ciebie. Teraz już wiecie, jak się zabierać za to motoserwo, albo jak się za to nie <laughs> zabierać. Możecie napisać w komentarzach, jak Wy to robicie, czy macie inne sposoby. Zawsze w tych komentarzach fajnie się, bo się wszyscy dzielą wiedzą. Fajnie, ja też często czytam komentarze o innych, jak coś demontują, bo potem właśnie w komentarzach inni coś tam jeszcze doradzają. No i tak się rodzą nowe technologie. Dobra, ja się bardzo cieszę. Super, super to wyszło. No i co no, <laughs> jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania. Wielkie dzięki Mateusz za te dzisiejsze dary. No i hejka siemka i do zaś!